Hej! W dzisiejszym odcinku przejrzymy sobie linię WizzAir. WizzAir Hungary. Nazwa skrócona WizzAir, węgierskie tanie linie lotnicze obsługujące Europę Środkowo-Wschodnią, Europę Zachodnią, Azję, Gruzję i Izrael. Pierwszy samolot firmy wystartował dziewiętnastego maja dwa tysiące czwartego z Katowic. Zapraszam do oglądania. Historia przewoźnika zaczyna się już w dwa tysiące trzecim roku. WizzAir został założony w lipcu dwa tysiące trzeciego roku w Londynie przez grupę siedmiu osób z doświadczeniem w branży lotniczej pod przewodnictwem Węgra Józefa Vardiego, wcześniej dyrektora generalnego linii lotniczych Malev, a zarejestrowano go czwartego września dwa tysiące trzeciego roku. Głównym inwestorem jest amerykańska instytucja kapitałowa typu Private Equity Indigo Partners. W założeniu ceny lotów miały być tak dopasowane, aby każdego mieszkańca regionu stać było na podróż lotniczą. Początkowo linia latała z Katowic na lotniska Berlin, Londyn, Mediolan, Bergamo i Rzym. Następnie, posiadając sześć samolotów A trzysta dwadzieścia, otworzono kolejne trasy lotnicze do Barcelony, Paryża, Sztokholmu i Aten. trzydzieści samolotów A trzysta dwadzieścia zostało zamówionych przez firmę w lipcu dwa tysiące szóstego, a w październiku dwa tysiące siódmego linia złożyła zamówienie na pięćdziesiąt maszyn tego samego typu z opcją na kolejne dwadzieścia pięć. Do kwietnia dwa tysiące siódmego z usług WizzAir skorzystało ponad sześć milionów pasażerów. Według nieoficjalnych informacji WizzAir mógł zanotować w dwa tysiące ósmym roku stratę w wysokości dziewięciu milionów euro przed opodatkowaniem. Zaś od początku swojej działalności straty mógł wynosić osiemdziesiąt milionów euro. Główną przyczyną ujemnego bilansu firmy mogły być straty z tytułu prowadzenia działalności na Ukrainie i w Bułgarii. Jednakże z jednego przeprowadzonych wywiadów w grudniu dwa tysiące dwunastego z prezesem WizzAir wynika, że firma przynosi zyski czterdzieści trzy miliony euro licząc od trzydziestego marca dwa tysiące dwunastego. Po upadku linii Malev trzeciego lutego dwa tysiące dwunastego roku WizzAir stało się de facto największym węgierskim przewoźnikiem lotniczym. Do maja dwa tysiące czternastego WizzAir przewiózł łącznie około sześćdziesiąt dziewięć milionów pasażerów. Od początku swojej działalności linia lotnicza jest laureatem rankingu portalu internetowego pasażer kropka com w kategorii najlepszej linii niskokosztowej. WizzAirem polecimy między innymi z Katowic, Warszawy, Gdańska, Krakowa, Poznania, Wrocławia, Lublina, Szczecina, Olsztyn, Mazury oraz Rzeszów. Przejdźmy do floty, która składa się z Airbusów. Przewoźnik operuje maszynami wąskokadłubowymi z rodziny Airbus A trzysta dwadzieścia i A trzysta dwadzieścia jeden. W maju dwa tysiące dwudziestego roku flota składała się łącznie ze stu dwudziestu jeden samolotów. Samoloty cechuje charakterystyczne biało-różowe, fioletowe malowanie z dużym logo firmy.
Airbus A trzysta dwadzieścia dwieście. Aktualnie WizzAir posiada siedemdziesiąt dwie sztuki tego modelu. Maksymalnie pomieści sto osiemdziesiąt pasażerów. Airbus A trzysta dwadzieścia neo. Aktualnie jedna sztuka w użyciu, lecz zamówione są jeszcze sześćdziesiąt cztery sztuki. Pomieści sto osiemdziesiąt dziewięć pasażerów. Airbus A trzysta dwadzieścia jeden dwieście. Obecnie lata czterdzieści jeden jednostek tego modelu. Pomieści aż dwieście trzydzieści pasażerów. Airbus A trzysta dwadzieścia jeden neo osiem sztuk. Pomieści o dziewięć pasażerów więcej niż Airbus A trzysta dwadzieścia jeden dwieście. Pora na kilka dodatkowych informacji. Kod I A T A Whisky sześć. Kod I C A O Whisky Zulu Zulu. Znak wywoławczy WizzAir. Państwo Węgry, węzeł Budapeszt-Katowice. Główne porty lotnicze Bukareszt, Wiedeń. Na koniec kilka wiadomości związanych z WizzAir. WizzAir ogłosił nową trasę, od zawsze popularna destynacja wśród naszych pasażerów. Węgierska tania linia lotnicza WizzAir ogłosiła nową trasę z Polski. Jeszcze w tym roku będziemy mogli polecieć na hiszpańską wyspę Lanzarote. Lot Poznań-Oslo. pierwszego listopada WizzAir uruchomił nowe połączenie Poznań-Oslo. WizzAir lata na główne lotnisko w stolicy Norwegii, Oslo Gardermoen. Loty będą odbywać się dwa razy w tygodniu, w poniedziałki i piątki. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Koniecznie napisz w komentarzu swoją propozycję na kolejną linię lotniczą. Trzymaj się. Cześć.